Kilka słów na temat Bolesławieckiej Platformy Obywatelskiej. Otóż aktualnie odbudowujemy struktury. W tej chwili mamy cztery koła, piąte koło jest w budowie. Przed nami jeszcze kolejne dwa koła. Chcemy, aby Platforma miała swoje struktury we wszystkich gminach powiatu bolesławieckiego. No w mieście są akurat dwa koła, także tutaj nie narzekamy, ale ważna jest każda gmina. Dlaczego chcemy zrobić w każdej gminie? Bo zamierzamy wystawić reprezentację w wyborach do wszystkich samorządów, a także myślę, że znajdziemy kandydatów do Sejmu i do Senatu. Za nami akcja zbierania podpisów pod projektem ustawy o wspomaganiu przez państwo in vitro. Jesteśmy bardzo zadowoleni z naszych wyników. Około tysiąca podpisów zebraliśmy. Tutaj koordynatorem tej akcji był kolega Przemysław i byliśmy zaskoczeni, że tak ludzie mocno popierają tą ustawę, ten projekt ustawy. Zdarzyło mi się w czasie trzech, czterech nawet takich dni zbierania podpisów, trzy osoby się sprzeciwiły. W tym był <laughs> jeden ksiądz miejscowy, tak. Także można powiedzieć, że pełny sukces. Znacznie przekroczyliśmy liczbę, którą nam wyznaczono. Także tu jest wielki sukces i to napawa nas optymizmem na przyszłość. Chciałem również zaapelować do Bolesławian, aby wstępowali do struktur Platformy Obywatelskiej. Myślę tutaj nie tylko o mieszkańcach miasta, ale również o mieszkańcach powiatu. Platforma jest czynna, że tak powiem, raz w tygodniu. Są dyżury w środy od godziny 14, przepraszam, 16 do 17. Godzina czasu to wystarczy, żeby wziąć deklarację i ją wypełnić. Serdecznie zapraszam szczególnie młodych ludzi. I przy tej okazji chciałbym złożyć najserdeczniejsze życzenia noworoczne wszystkim mieszkańcom powiatu bolesławieckiego i oby się tak zdarzyło, że ten przyszły rok będzie już rokiem stabilizacji, spadku inflacji i rządów Platformy Obywatelskiej.